Rusałki i nereidy. Dla tych istot rytuał nazywa się kąpiel w wodzie morskiej. Woda morska działa nie tylko oczyszczająco, lecz także uzdrawiająco. Kąpiąc się w wodzie morskiej, uwalniasz się, uwalniasz swoją aurę, pole świetlne, które cię otacza, od negatywnych wpływów. Rusałki radzą, by w celu głębokiego oczyszczenia i ochrony przed obcym wpływem wziąć kąpiel z dodatkiem soli morskiej. Sól morska wyciąga z aury ciemne energie, które codziennie łapiemy od ludzi negatywnie nastawionych do życia przez złość, stres i doprowadza do tego, że aura znowu zaczyna błyszczeć w swoim świetle. Napuść do wanny wodę w odpowiedniej ci temperaturze, dodaj pięć łyżek soli morskiej. Jeśli masz ochotę, to dla uprzyjemnienia sobie kąpieli możesz dodać do wody również olejki o zapachu lawendy, róży lub inne zapachy eteryczne albo płatki kwiatów. Wejdź do wanny, zamknij oczy i wyobraź sobie, jak wszystko, co ciemne i negatywne, odchodzi od ciebie. Wdychaj głęboko zapach soli i esencji. Wyobraź sobie, jak oczyszczają cię również wewnętrznie. Rozkoszuj się kąpielą, po kąpieli weź krótki prysznic, a potem wypoczywaj przez jakiś czas. Możesz również mo- moczyć nogi w wodzie z dodatkiem soli morskiej przy bólach głowy. Sól morska usuwa negatywną energię z głowy i oczyszcza aurę. Gdy spotkasz rusałki, pozwól sobie na radość, przyjemność i odprężenie. Niech uśmiech znowu zagości na twojej twarzy, a życie potraktuj lżej. Ne- nereidy żyją w głębo- głębszych wodach. Wprowadzą cię w głębiny twojego życia uczuciowego i pokażą ci ukryte skarby. Jeśli przed snem wezwiesz Nereidę i włożysz pod poduszkę muszelkę lub coś innego pochodzącego z morza, to podczas snu może cię zabrać w głębiny swych wodnych światów, a potem pozwoli ci wrócić bez żadnego uszczerbku.